O, ładny jest.
This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bunny. Don't try to study me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
A. Myślałem, że się wypiął. O, ładny jest. No, z, z sześćdziesiątka. O, o nawet. Mówiłem, że zaraz będzie rybka? <laughs> No. No, z sześćdziesiątek. Drugi rzut. Jeszcze ciemno. Tak to mówią, od górny się mierzy. sześćdziesiąt trzy. sześćdziesiąt trzy, no. Dzięki.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Dobra, mamy jakiegoś bolszewika. Aha. Dosyć sporawy.
O, ładny. Bez kawałka ogona. Można? Można. W taką ładną pogodę można chwycić szczupaczka. Next Agila piątka. Jak zwykle popisał się. Kolejny szczupak na tą blachę. Lecimy po następne. Pogoda się troszeczkę poprawiła, przestało wiać. Troszeczkę się zachmurzyło. I całkiem możliwe, że trochę popada deszcz. To szczupaki się ruszą. Taką mam nadzieję. Teraz muszę po cichutku sobie tutaj dojść do wody, bo często i gęsto tu właśnie przy samym brzegu siedzą szczupaki. Ostatnio wchodzę do wody na kozaka i spłoszyłem piękną sztukę. Przynęta większa niż okoń. Normalnie w pyszczek złapany. Od małego. Instynkt zabójcy. Siedzi. Aż muszę wejść do wody po niego, żeby mi się tutaj w trzcinkę nie wpierdzielił. To też będzie miał około sześćdziesięciu. E, maluszek. Ale opór stawiał duży. Może z pięćdziesiąt będzie miał.
Ach. Ach. E, pięćdziesiątka. Z pięćdziesiąt będzie miał. Powiedz ładnie wszystkim dzień dobry. Mam pięćdziesiąt centymetrów. Tak około, bo nie mam miarki. Więcej bym mu nie dał, ani mniej. Płyń sobie, płyń. Poszedł. No, mówiłem, że nic dużego. Bo to okonek był. Przypierdzielił drugi raz. Nadleśnictwo. Każdy je-, jeden pomost nęci. Ten pomost tutaj przed chwilą nęcili. Tutaj dwa pomosty też zanęcone. Dobrze, dobrze, fajnie, że dbają wędkarzy. Powiem wam, widzowie, że od dwóch godzin albo i lepiej nic się nie wydarzyło. Rano tylko te dwa szczupaczki. Jedno jeszcze puknięcie było, jeden okoń. A tak to nic. Nawet nie wiem, którą mam godzinę. O, za plecami coś mi się chlapie. Zaraz dojdę do końca jeziora. I trzeba będzie się wracać. A samochód mam gdzieś tam, o, tam, tam, tam daleko. Tutaj gdzie idę, to jeszcze tak daleko się nie zapuściłem. Nawet nie wiem, co mnie tam dalej czeka. Od pewnego wędkarza słyszałem, że tutaj normalnie tą drogą można naokoło jeziora przejść. Zobaczymy. Kolejny pomost. Na tym jeszcze nie byłem. Ładniutki, świeżo zrobiony. Jeszcze są pozostałości po starym.
All I know, the flow harder than a Scotch bonnet. Don't try study me, you cannot manage.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
I rzucamy. Do skutku, aż coś się trafi. Pomost tutaj był i tu się droga urywa, chociaż tam był zakręt w prawo. Może i tam trzeba będzie iść. O ja, ale mnie tu zassało. W cholerę mułu. Ale spróbuję tam dojść. Dobrze, że są te grube patyki, bale. To się troszeczkę przytrzymam. O. Nie dobra. Zobaczmy, co się tutaj kryje. Jeden wielki gnój tu jest. No, powiem wam, że nie jest za ciekawie. Idę, idę tą drogą i nie ma końca. A dokładnie jestem w tym miejscu. Zbliżam się do tego pałacu i mam nadzieję, że gdzieś tam do drogi głównej dojdę. Mam nadzieję, że w ogóle gdzieś tam znajdę jakieś wyjście. No. Wlazłem cholera wie gdzie. I nie wiem, gdzie jestem. Będę musiał spojrzeć na nawigację za chwilę. O ja, ale bagno. Ale widzę, że tutaj ludzie też chodzą. Jakieś kłody są pod nogą. O ja. Dobra. No nic, jak już tu jestem, no to trzeba porzucać troszeczkę. Może coś się trafi. No, przeprawa solidna. Można powiedzieć na hardkorze. Jeszcze jakby jakiś szczupaczek się pojawił na froncie, to już w ogóle by było zajebiście. O, dochodzimy do jakiegoś budownictwa. Tu jakaś siatka jest. Znaczy była. Dobra, jest cywilizacja. <laughs> Dzień dobry. I tak właśnie wylądowałem na stadninie koni. No i to by było na tyle. Dzisiaj już nie będę wędkował. Idę teraz ulicą główną, tą warszawską. W stronę samochodu mam jakieś trzy kilometry. Dobra, skoro jestem już na parkingu, to wrzucam sobie jeszcze pomosty. Tutaj na pomoście ktoś tam jest, jakaś para się całuje, to nie będę im przeszkadzał. Ale tu jeszcze są dwa pomościki. Może uda się coś złowić. O, coś tam mamy. Jakiegoś maluszka. O. Pistolet jeszcze się trafił na sam koniec. To jest ryba, co? <laughs>